Zobaczcie, w taki sposób wygląda główne podłączenie zasilania do lampek choinkowych w ogrodzie. Pod to, pod te przedłużacze jest spięty wszystkie lampki w ogrodzie plus na balkonie i cały ogród, czyli mnóstwo lampek w ogrodzie i na balkonie będą podpięte jednym kablem, jednym przedłużaczem, ale powinno spokojnie to dać radę. Wchodzi jeden przedłużacz, który zasila wszystko, przewód. Tu jest główny przedłużacz. Tu są podłączone przedłużacze na ogród. Podłączony jest kolejny przedłużacz, listwa zasilania, do której podłączone są kolejne przedłużacze na ogród do lampek. I dodatkowo tutaj jeszcze jest podłączone jeszcze takie małe rozdzielenie, do którego są podłączone dwa komplety lampek plus dwa zasilacze wychodzące, na, dwa kable wychodzące na dalsze lampki choinkowe. No i stąd następnie rozprowadza się, oczywiście te kable będą uporządkowane zaraz, wszystkie przewody rozprowadzają się we wszystkie strony, do wszystkich lampek na ogród. Czy to jest główne podłączenie i będę starał się to podłączyć z fotowoltaiki, więc tą główną wtyczkę, która zasila wszystko, podłączę przez długi przedłużacz do inwertera i będę z fotowoltaiki zasilał cały ogród. Także widać, pod taki jeden stary, kilkunastoletni przedłużacz będzie podłączone wszystkie lampki choinkowe, ale on wytrzymuje gdzieś tak do dwóch kilowatów, a lampki na pewno tyle nie, nie biorą, więc spokojnie taki przedłużacz wytrzyma. Zwłaszcza że wszystkie lampki są LEDowe, czyli energooszczędne.